Howard Phillips Lovecraft. Wędrówka Iranona. Do granitowego miasta Telot przywędrował młodzieniec, uwieńczony winoroślą o żółtych włosach, lśniących od mirry i purpurowej szacie podartej przez głogi z góry Sidrak, która wznosi się za prastarym mostem z kamienia. Mieszkańcy Telot, mężowie mroczni i srodzy i mieszkający w kwadratowych domach, zmarszczyli czoła i spytali przybysza, skąd przybywa, jakie nosi imię i jaki prowadzi go los. Tak odrzekł młodzieniec. Jestem Iranon, a przybywam z Airy, dalekiego miasta, które przypominam sobie jeno mgliście, lecz próbuję odnaleźć na nowo. Śpiewam pieśni, których wyuczyłem się w owym dalekim mieście, mym powołaniem jest zaś stwarzać piękno z rzeczy pamiętanych z dzieciństwa. Bogactwem moim są drobne wspomnienia i marzenia, jakoż i nadzieje, które wyśpiewuję w ogrodach, gdy księżyc jest czuły, a wiatr zachodni porusza pąkami lotosu. Usłyszawszy te słowa, mieszkańcy Telot jęli szeptać do siebie. Jakkolwiek bowiem w tym granitowym mieście nie ma śmiechu ni pieśni, ci surowi mężowie spoglądają niekiedy wiosną w stronę wzgórz Kartian i rozmyślają o lutniach odległego Onai, o którym opowiadali podróżni. Pomyślawszy o nich teraz, kazali przybyszowi zostać i zaśpiewać na placu przed wieżą mlin, choć nie podobał im się ani kolor jego złachmanionej szaty, ani mirra na jego włosach, ani wieniec z winnych liści, ani młodość w jego złotym głosie. Wieczorem Iranon zaśpiewał, a gdy to zrobił, pewien starzec jął się modlić, a pewien ślepiec oznajmił, że widzi aureolę nad głową śpiewaka. Wszelako większość mężów z Telot ziewała. Niektórzy się śmiali, inni poszli spać. Albowiem Iranon nie powiedział nic pożytecznego, wyśpiewywał jeno swe wspomnienia, swe marzenia i swe nadzieje. Pamiętam zmierzch, księżyc i miękkie pieśni oraz okno, przy którym kołysano mnie do snu. Za oknem była ulica, gdzie zapalały się złote światła i cienie igrały na domach z marmuru. Pamiętam kwadrat księżycowego światła na podłodze, światła odmiennego niż każde inne światło i wizje, co tańczyły w promieniach księżyca, gdy śpiewała mi matka. Pamiętam też słońce poranka jaśniejące latem nad wielobarwnymi wzgórzami i słodycz kwiatów niesioną przez południowy wiatr, co kazał drzewom śpiewać.
O Airo, miasto z marmuru i berylu, jakże liczne są twoje piękności! Jakże kochałem ciepłe i wonne gaje na drugim brzegu przejrzystej Nitry i wodospady maleńkiej Kry, co płynęła przez bujną dolinę. W tych gajach i w tej dolinie dzieci plotły sobie wzajem wieńce, ja zaś o zmroku snułem dziwne marzenia pod drzewami jatch na zboczu góry, spoglądając w dół na światła miasta i krętą Nitrę, odbijającą wstęgę gwiazd. W mieście zaś były pałace z żyłkowatego i barwionego marmuru, o złotych kopułach i malowanych ścianach oraz zielone ogrody z lazurowymi sadzawkami i kryształowymi fontannami. Bawiłem się często w tych ogrodach i brodziłem w sadzawkach. Leżałem i śniłem wśród bladych kwiatów pod drzewami. O zachodzie słońca natomiast wspinałem się niekiedy długą, stromą ulicą do cytadeli na otwarty plac i spoglądałem z góry na Airę, czarodziejskie miasto z marmuru i berylu, dostojne w sukni ze złotych płomieni. Długo już tęsknię za tobą, o Airo, albowiem byłem jeszcze młody, gdyśmy udali się na wygnanie. Ojciec mój wszakże był twoim królem i wrócę do ciebie, bo tak postanowił los. Szukałem cię wszędy na siedmiu lądach i pewnego dnia obejmę władztwo nad twymi gajami i ogrodami, twymi ulicami i pałacami i zaśpiewam ludziom, którzy poznają, o czym śpiewam, i nie wyśmieją mnie, ani się ode mnie nie odwrócą. Jam jest bowiem Iranon, byłem księciem w Airze. Tej nocy mężowie z Telot umieścili przybysza w stajni. Rankiem zaś przyszedł doń Archont i kazał mu iść do warsztatu szewca Atoka i terminować u niego. Przecież ja jestem Iranon, śpiewam pieśni, odparł młodzieniec. Nie mam serca do szewskiego rzemiosła. W Telot wszyscy muszą się trudzić, odparł Archont. Takie jest prawo. Rzekł wtedy Iranon. Lecz po cóż się trudzicie? Czyż nie po to, by żyć i zaznawać szczęścia? Jeśli trudzicie się tylko po to, by móc trudzić się jeszcze więcej, kiedyż osiągnięcie szczęście? Trudzicie się, by żyć, lecz czy życie nie składa się z piękna i pieśni? Jeśli nie możecie ścierpieć pieśniarzy wśród was, gdzież znajdziecie owoce swego trudu? Trudzenie się bez pieśni jest jak znojna podróż bez końca. Czyż milsze jest ono od śmierci? Archont był jednak ponury i nic nie zrozumiał i złajał przybysza. Dziwny z ciebie młodzieniec, nie podoba mi się twoje oblicze, ani twój głos. Słowa, które rzeczesz, są bluźnierstwem. Bogowie Telot powiedzieli bowiem, że trud jest dobry. Nasi bogowie obiecali nam po śmierci schronienie ze światła, w którym będziemy spoczywać bez końca, i kryształowy chłód, w którym nikt nie będzie zaprzątał sobie głowy myśleniem ani oczu pięknem. Tutaj wszyscy muszą służyć, a pieśni to fanaberia.
Iranon opuścił tedy stajnię i poszedł wąskimi kamiennymi uliczkami wśród posępnych kwadratowych domów z granitu, szukając zieleni w wiosennym powietrzu. Lecz w Telot nie znalazł nic zielonego, ponieważ wszystko było z kamienia, a ludzie mieli zmarszczone czoła. Wszelako na kamiennym nabrzeżu ospałej rzeki Zuro siedział chłopczyk o smutnych oczach i wypatrywał w wodzie zielonych gałązek z pąkami, które spływały strumieniami z gór. I rzekł chłopczyk do Iranona: czyż nie jesteś owym mężem, o którym powiadają archonci, że szuka dalekiego miasta w zacnej krainie? Na imię mi Romnot. W mych żyłach płynie tutejsza krew, nie podzielam wszakże starych zwyczajów granitowego Telot. Każdego dnia tęsknię za ciepłymi gajami i odległymi krainami pełnymi piękna i pieśni. Za wzgórzami Kartian leży Oonai, miasto lutni i tańca, o którym ludzie powiadają szeptem, że jest urodne i straszne zarazem. Udałbym się tam, gdybym był na tyle dorosły, by znaleźć drogę, i winieneś także udać się tam i ty. W Oonai bowiem mógłbyś śpiewać i miałby kto cię słuchać. Opuśćmy tedy miasto Telot i powędrujmy razem wśród wiosennych wzgórz. Pokażesz mi, jak się wędruje, a ja będę słuchał twych pieśni wieczorną porą, gdy gwiazdy kolejno sprowadzą sny do głów marzycieli. Może się nawet przypadkiem okazać, że Oonai, miasto lutni i tańca, to zacna Aira, której szukasz. Powiadają bowiem, żeś nie widział Airy od pradawnych czasów, nazwy zaś zmieniają się często. Pójdźmy do Oonai, o złotowłosy Iranonie, pójdźmy tam, gdzie ludzie poznają się na naszych tęsknotach i przywitają nas jako braci i nie zaśmieją się ani nie zmarszczą czuł, słysząc nasze słowa. Tak odparł mu Iranon. Niechaj tak się stanie, malcze. Jeśli ktokolwiek w tym kamiennym miejscu łaknie piękna, musi go szukać za górami. Nie zostawię cię, iżbyś marniał nad ospałą rzeką Zuro. Nie sądź wszelako, że radość i zrozumienie mieszkają tuż za wzórami Kartian bądź w jakimkolwiek miejscu, do którego możesz dotrzeć w jeden dzień, rok lub lustrum podróży. Zważ, że gdy byłem takim chłopcem jak ty, mieszkałem w dolinie Nartos, nad lodowatą rzeką Ksari, gdzie nikt nie chciał słuchać o moich marzeniach. I rzekłem sobie, że gdy będę starszy, udam się do Sinary na południowym stoku i będę śpiewał uśmiechniętym poganiaczom dromaderów na placu targowym.
Lecz dotarłszy do Sinary, odkryłem, że wszyscy poganiacze dromaderów to sprośni pijacy i usłyszałem, że ich pieśni są inne niż moje. Popłynąłem tedy barką w dół Ksari do Jarenu otoczonego onyksowym murem. Lecz żołnierze w Jarenie wyśmieli mnie i przepędzili precz. Odwiedziłem przeto wiele innych miejsc. Ujrzałem Stetelos, leżące pod wielką kataraktą, widziałem bagna, gdzie ongi stało Sarnat. Byłem w Tra, Ilranek i Kaderonie nad krętą rzeką Ai. Długo mieszkałem w Olatoe, w ziemi Lomar. Lecz choć zdarzało się, że miewałem słuchaczy, nigdy nie było ich wielu i wiem, że mile widziany będę tylko w Airze, mieście z marmuru i berylu, gdzie ojciec mój władał ongi jako król. Będziemy przeto szukać Airy, choć dobrze byłoby odwiedzić dalekie i błogosławione lutniami Oonai za wzgórzami Kartian, bo może rzeczywiście jest to Aira, acz sądzę, że nie. Piękność Airy jest ponad wszelkie wyobrażenie, niepodobna mówić o niej bez zachwytu. O Onai natomiast poganiacze wielbłądów szepczą kąśliwie. O zachodzie słońca Iranon i mały Romnot opuścili Telot, po czym długo wędrowali śród zielonych wzgórz i chłodnych kniei. Droga była zapadła i wyboista i zdawało im się, że ani trochę nie zbliżają się do Onai, miasta lutni i tańca. Wszelako o zmierzchu, gdy zapalały się gwiazdy, Iranon śpiewał o Airze i jej pięknościach. Romnot zaś słuchał, to też obaj byli na swój sposób szczęśliwi. Jedli mnóstwo owoców i czerwonych jagód i nie zauważali upływu czasu. Musiało wszakże minąć wiele lat. Mały Romnot nie był już mały, nie mówił już piskliwie, tylko głębokim głosem. Iranon natomiast pozostał taki, jak był, wciąż też wplatał winorośl w swoje złote włosy i wcierał wonną żywicę znajdowaną w lesie. Jakoż i stało się pewnego dnia, że Romnot począł wyglądać starzej niż Iranon, choć przecież był bardzo mały, gdy Iranon znalazł go w Telot, jak wypatrywał zielonych gałązek z pąkami w ospałej Zuro o kamiennych brzegach. Jednej nocy, gdy księżyc był w pełni, obaj wędrowcy wspięli się na grzbiet górski i spojrzeli w dół ku miriadom świateł Oonai. Pierwej dowiedzieli się od wieśniaków, że są już niedaleko, teraz zaś Iranon ujrzał, że to nie jest jego ojczyste miasto Aira. Światło Oonai nie były takie jak w Airze. Paliły się ostro i jaskrawo, światła Airy natomiast lśniły miękko i czarodziejsko, jak ongi blask księżyca na podłodze przy oknie, gdy matka ze śpiewem kołysała Iranona do snu.
Onai było jednak miastem lutni i tańca. Iranon i Romnot zeszli więc w dół stromym boczem, by odnaleźć ludzi, którzy znajdują przyjemność w pieśniach i marzeniach. Gdy dotarli do miasta, ujrzeli hulaków w wieńcach z róż, biegających od domu do domu i wychylających się z okien i balkonów. Jakoż i wysłuchali oni pieśni Iranona, obsypali go kwieciem i klaskali, gdy skończył. I na chwilę uwierzył Iranon, że znalazł tych, co myślą i czują jak on, mimo że miasto nie było nawet w setnej części tak zacne jak Aira. Kiedy wstał świt, Iranon rozejrzał się wokół ze zgrozą, albowiem w słońcu kopuły Oonai nie były złote, tylko szare i posępne. Miejscowi ludzie zaś bladzi od hulanki i otępiali od wina i niepodobni do promiennych mężów z Airy. Ponieważ jednak rzucali mu kwiaty i oklaskiwali jego pieśni, Iranon został, a wraz z nim Romnot. Podobało mu się miejskie hulanie i swe ciemne włosy przystroił różami i mirtem. Nocami Iranon często śpiewał hulakom i był niezmiennie taki jak dawniej. Wieńczył się jedynie winoroślą z gór i wspominał marmurowe ulice Airy oraz przejrzystą Nitrę. Śpiewał w ozdobionych freskami salach monarchy, na kryształowym podwyższeniu nad lustrzaną posadzką. Jego śpiew zaś przywoływał przed oczy zebranych takie obrazy, że owa posadzka zdawała się nie odbijać poczerwieniałych od wina biesiadników, co obrzucali go różami, tylko dawne, piękne, na poły zapomniane rzeczy. Król nakazał mu zrzucić złachmanioną purpurę i przyodział go w atłas i złotogłów. Przystroił w pierścienie z zielonego nefrytu oraz bransolety z barwionej kości słoniowej i przeznaczył dlań obwieszoną złotem i gobelinami komnatę z łożem ze słodko pachnącego rzeźbionego drzewa z baldachimami i narzutami z jedwabiu wyszywanego w kwiaty. Tak oto zamieszkał Iranon w Oonai, mieście lutni i tańca. Nie wiadomo, jak długo bawił Iranon w Oonai, lecz pewnego dnia król sprowadził do pałacu jakichś rozszalałych, wirujących tancerzy z pustyni lirańskiej oraz śniadych flecistów z Dinen na wschodzie. I od tej pory hulaki rzadziej rzucali Iranonowi, częściej zaś tancerzom i flecistom. Z kolei Romnot, który w granitowym Telot był jeszcze małym chłopcem, z każdym dniem coraz bardziej czerwieniał i rubaszniał od wina, aż niemal przestał marzyć i z coraz mniejszą przyjemnością słuchał pieśni Iranona.
Iranon posmutniał, lecz nie zaprzestał śpiewania, a wieczorami wciąż opowiadał swoje sny o Airze, mieście z marmuru i berylu. W końcu jednej nocy czerwony, spasły Romnod zacharczał ciężko wśród wyszywanych w maki jedwabi na swej biesiadnej kanapie i skonał w męczarniach, podczas gdy Iranon, blady i chudy, śpiewał sobie w odległym kącie. Jakoż i spłakawszy się nad grobem Romnoda i usławszy jego mogiłę zielonymi, pełnymi pąków gałązkami, które Romnod ongi miłował, zrzucił Iranon swe atłasy i błyskotki i wyszedł zapomniany z Onai, miasta lutni i tańca, odziany jedynie w podartą purpurę, w której przyjechał, i w wieńcu ze świeżych winorośli z gór. I powędrował Iranon ku zachodzącemu słońcu, szukając swej ziemi ojczystej oraz ludzi, którzy poznaliby się na jego pieśniach i marzeniach i w nich rozmiłowali. We wszystkich miastach Cydatrii i w krainach za pustynią Bznazik dzieci o wesołych twarzyczkach śmiały się z jego starych pieśni i złachmanionej purpurowej szaty. Wszelako Iranon pozostał wiecznie młody i nosił wieńce na złotej głowie, gdy śpiewał o Airze, swej przeszłej radości i nadziei na przyszłość. Tak tedy jednej nocy przybył do nędznej chatki sędziwego pasterza, zgarbionego i brudnego, który wypasał swoje chude stado na kamienistym stoku nad grząskimi piaskami. I przemówił doń Iranon, jak przemawiał był już do wielu innych ludzi. Czy możesz powiedzieć mi, gdzie znajdę Airę, miasto z marmuru i berylu, gdzie płynie przejrzysta Nitra i gdzie wodospady maleńkiej Kry śpiewają bujnym dolinom i wzgórzom porośniętym drzewami jat? Słuchając tych słów, pasterz obrzucił Iranona przeciągłym i dziwnym spojrzeniem, jak gdyby przywoływał z pamięci coś bardzo odległego w czasie. Nie pominął ani jednej bruzy na twarzy przybysza, jego złotych włosów, ani korony z liści winorośli. Był jednak stary, odrzekł przeto, potrząsnąwszy głową. O wędrowcze, zaprawdę słyszałem nazwę Aira i inne nazwy, któreś wymienił, lecz przychodzą one do mnie z oddali, skroś pustkowia długich lat. Słyszałem je za młodu od swego towarzysza zabaw, syna żebraka, co lubował się w dziwnych marzeniach i snuł długie gawędy o księżycu, kwiatach i zachodnim wietrze. Śmialiśmy się zeń, bo znaliśmy go od urodzenia, on zaś miał się za królewskiego syna. Powabny był to chłopiec, nie mniej niż ty, lecz dziwny, pełen fanaberii i gdy jeszcze był mały, uciekł szukać ludzi, co z lubością słuchaliby jego pieśni i nie wyśmiewaliby marzeń, jakże często śpiewał mi o krainach, których nigdy nie było i rzeczach, których nigdy być nie może.
Wiele mówił o Airze, o Airze i rzece Nitrze i o wodospadach maleńkiej Kry. Tam, jak zawsze powtarzał, mieszkał ongi jako książę, choć przecie znaliśmy go od urodzenia. Nigdy nie było ani marmurowej Airy, ani takich, co z rozkoszą słuchaliby dziwnych pieśni. Chyba że w marzeniach Iranona, mego dawnego towarzysza zabaw, który poszedł hen. O zmierzchu, gdy kolejno zapalały się gwiazdy, a księżyc zalewał moczary poświatą podobną do tej, jaką dziecko widzi drżącą na podłodze, gdy wieczorem jest kołysane do snu, wyszedł na śmiercionośne ruchome piaski bardzo stary człowiek w złachmanionej purpurze, uwieńczony zwiędłymi liśćmi winorośli i zapatrzony przed siebie, jakby w złote kopuły zacnego miasta, w którym rozumie się marzenia. Tej nocy jakaś cząstka młodości i piękna umarła w starszym świecie. Czytał Krystian Kieś. Zapraszam do subskrypcji mojego kanału.